Gościem Boxing News Antoni Chmielewski, witamy Cię.
E, Witam, dzień dobry.
E, Powiedz Antek, może jak forma przed Twoim pojedynkiem, który już stoczysz na gali P L M A całkiem niedługo?
No powiem szczerze, że jestem zaskoczony, że jest dużo lepiej niż myślałem, że jest, tak więc teraz odpoczynek i jakby to powiedzieć łapanie świeżości. Jeszcze parę treningów przede mną, ale to już tylko takie ostatnie szlify, także na pewno będę gotowy.
Miałeś jakieś zawahanie, czy przyjąć tą propozycję? No bo te przygotowania trochę takie nietypowe, e, całkiem krótkie.
Miałem, miałem powa- poważne, poważną decyzję, dostałem propozycję. Wstępnie się zgodziłem, tylko powiedziałem organizatorowi, że muszę sprawdzić, w jakiej jestem formie, bo jakbym był bez formy, to na pewno w trzy tygodnie bym formy nie zrobił. Ale sprawdziłem, okazało się, że, że jest jeszcze poprzednia i jest jeszcze, na, jeszcze można coś dobudować. Także zgodziłem się, byłem gotowy, podkręciłem troszkę tempo i, i na pewno będzie forma.
Można powiedzieć, że taki powrót do korzeni, bo swoją pierwszą walkę w M M A też toczyłeś na galach Mirka Oknińskiego.
<laughs> No można powiedzieć, że powrót do korzeni, ale nie rozpatrywałbym tego po prostu w ten sposób. Dostałem propozycję, włodarze K S W pozwolili mi zawalczyć w Polsce na innej gali. Propozycja jak każda inna, no przecież wiadomo, każdy może złożyć propozycję, żeby zawodnik i organizator był zadowolony z warunków, to można się bić wszędzie, prawda?
No właśnie chciałem Cię zapytać o K S W, bo wydawało się, że będą jakieś obiekcje, bo jakby nie patrzeć, to jest gala, na, gala konkurencyjna dla nich. Nie było żadnych obiekcji w tym temacie?
Nie, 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 nie. Chłopaki podchodzą do sprawy bardzo normalnie. Pozwa- pozwalają mi walczyć, powiedzieli, za granicą walcz sobie ile chcesz, w Polsce pytaj się po prostu nas o zgodę, czy nie popsuje nam to wizerunku i akurat myślę, że doszli do wniosku, że nie będzie im to przeszkadzać, dlatego się zgodzili.
Liczysz jeszcze, że wrócisz do K S W?
No na pewno jeśli dam jeszcze parę dobrych walk, to zwycięskich, to myślę, że na pewno.
A masz powiedziane, że na przykład wygrasz, dajmy na to pięć walk z rzędu i wtedy powrót do K S W, czy jak to wygląda?
Nie, nie, nie było jakby to powiedzieć takich ustaleń, tylko po prostu powiedzieli chłopaki, żebym jeszcze sobie po-, powalczył, odbudował się, nabrał troszkę dystansu i potem zobaczymy, na jaką propozycję mi złożą. Na pewno nie jest powiedziane, że już nie walczę w K S W. Na razie mam przerwę. O, w ten sposób.
Zakładają, że wrócisz, gdzie widzisz swoje miejsce w tej federacji? Walki z topowymi zawodnikami, może jakiś pas, czy raczej tester dla tych młodszych zawodników?
To już jest w kwestii organizatora, ale jakby powiedzieć, ja się czuję na siłach, naprawdę mocno potrenowałem, jestem w formie startowej, także mogę się bić z każdym.
A jakbyś mógł powiedzieć teraz o swoim rywalu Bartosz Fabiński, co o nim wiesz więcej?
Dobry, dobry przeciwnik, bardzo solidny, silny, mocno bijący, przekrojowy, także Bardzo wymagający przeciwnik, także nie można go lekceważyć, trzeba uważać na każdą płaszczyznę walki. Dużo walczył amatorsko, teraz ma bodajże siedem walk stoczonych zawodowych. Szybko odprawiał przeciwników, także bardzo niebezpieczny.
Czyli możemy się raczej spodziewać z jego strony walki w stójce niż w parterze.
Nie wiem, jaki jest jego game plan, no, na pewno będzie to twarda walka i myślę, że będziemy się bić w każdej płaszczyźnie walki.
Twoim zdaniem kto ma więcej do stracenia, bo Bartosz Fabiński to jest raczej zawodnik, który początkuje w tym M M A, można tak to nazwać. Ty już jesteś bardzo doświadczony, no i jeżeli on zdarzyłoby się, że wygra, tak, to dla niego to będzie szansa, żeby się wybić. No dla ciebie to już byłby jakiś duży minus, prawda, w tym czasie.
Na pewno Bartek ma mniej do stracenia niż ja, także, no ale takie jest ryzyko, trzeba walczyć. Organizator zadał pytanie, czy chce, przedstawił godne warunki, które zaakceptowałem, także no, podjąłem, jakby powiedzieć, ryzyko i walczymy dalej po prostu.
A powiedz, jak z wagą w tej chwili?
No jeszcze jest trochę kilo do zrobienia.
Nie jest to dużą przeszkodą, bo wiadomo, że po drodze będą święta Bożego Narodzenia, no i chyba trochę nie będziesz mógł podjeść w tym, w tym, w tym czasie.
Ja zwyczajnie nie lubię też za bardzo się obżerać. Lubię pojeść, ale to w takiej kwestii, że zjeść i, i nie siedzieć dwie godziny przy stole i cały czas wsuwać. Także no, oczywiście będę musiał się przypilnować, e, raczej mocno przypilnować i troszkę treningów aerobowych, żeby spalić e, nadmiar wagi. Myślę, że waga będzie zrobiona na pewno, bo jestem profesjonalistą, już mam trzydzieści pięć walk stoczonych, więc wiem, jak to zrobić.
Jakie plany po walce z Fabińskim?
E, jakiś odpoczynek i, i prawdopodobnie nie chcę ga-, gadać teraz, mówić o następnej walce, bo dopiero będę o niej myślał po tej walce.
A są jakieś takie propozycje z zagranicy, czy raczej jeszcze konkretów żadnych nie ma?
Są propozycje z zagranicy, są propozycje z Polski, ale jakby powiedzieć, konkrety i rozmowy na temat następnych walk dopiero będę, e, jakby powiedzieć, uskuteczniał po tej walce, skupiam się na tej walce i po tej walce dopiero będę rozmawiał.
Jeżeli chodzi o M M A w Polsce, to tych organizacji powstaje coraz więcej. M M A, tak, teraz nowa organizacja na czele z Tomaszem Drwalem. Czy ty byś siebie widział gdzieś w innej polskiej organizacji, czy tylko K S W cię interesuje?
Znaczy, no najbardziej chciałbym w K S W, wiadomo, jest to przodująca federacja w Polsce, jak i jedna z lepszych na świecie. Także no, chciałbym walczyć w K S W, ale to zobaczymy, jakie będą propozycje.
Według ciebie M M A w Polsce ma dobrą pozycję, czy nadal to jest taki e, miękki grunt, bo gala M M A tak została odwołana, wiadomo, że ta karta była całkiem e, niezła, jeżeli chodzi o poziom sportowy, no ale jakby gala się nie odbyła i chyba wygląda na to, że ludzie najbardziej się interesują tylko K S W, niekoniecznie innymi mniejszymi galami.
Znaczy, ciężko tutaj mówić o, o, o kwestiach, dlaczego M M A tak zostało odwołane, bo M M A tak jeszcze nie zrobiło sobie takiej marki jak ma K S W. No, na K S W e, Nie oszukujmy się, no i kto by nie walczył, jaki nie byłby fight card, zawsze zapewnią jedną bądź dwie walki takie topowe, gdzie zawodnicy są znani i ludzie przyjdą na, na wydarzenie, na K S W, na walki. Co po niektórzy przychodzą na zawodników, co po niektórzy przychodzą po prostu zobaczyć walki, a inni jeszcze po prostu zobaczyć show, bo lubią oglądać zawodników w walce. Także mają markę wyrobioną, dlatego tak im to idzie. Żeby wyrobić tą markę, trochę im to, trochę im to czasu zajęło. Także M M A tak niestety zwinęło skrzydła, bo, bo nie zrobili, jakby to powiedzieć, tak odpowiedniej promocji w takiej, w takiej kwestii, jak na przykład zatrudnienie po raz kolejny jakiejś walki, na którą przyjdzie po prostu gawieć, tak? I zrobili czysto sportowe zestawienie i przyszli, bilety kupili tylko fanatycy. Także trzeba tutaj docierać do wszystkich, nie tylko do ortodoksyjnych fanów M M A.
Ty oprócz tego, że jesteś czynnym zawodnikiem, to jeszcze trenujesz swoich y, zawodników. Może opowiedz coś o tym, bo słyszałem, że odnoszą całkiem niezłe sukcesy.
E, tak, zgadza się. Posiadam, jakby powiedzieć, na mojej sekcji M M A Gwardia Warszawa jest już paru zawodników, którzy e, bardzo dobrze występują na zawodach e, amatorskich. Planuję w przyszłym roku e, z dwoma już wystartować w jakiejś walce zawodowej. E, Jest Janek Pietrzyk, który prawie na każdej gali przywozi medal amatorskiej. Filip Toe, Flapo, tak samo przy, przy każdej teraz po kolei, chyba z czterech po kolei przywiózł medal. Dwa złote chyba i dwa srebrne. Jan, Adaś Chmielewski, nie jest to moja rodzina, ale ma tak samo nazwisko, jest, teraz został mistrzem Polski amatorskim. Także no, mam tych zawodników paru, startują, biją się super, robią postępy, także na pewno w przysz-, w przyszłości ich zobaczymy na jakiejś zawodowej gali i będzie o nich głośno.
Czyli trenerka to jest coś takiego, co będziesz chciał się zajmować w dalszej perspektywie?
Tak, oczywiście, bo z-, całe życie jestem w sporcie, znam się na tym, wiem jak to robić, skończyłem studia w tym kierunku, sam jestem zawodnikiem, przechodziłem różne etapy szkolenia i odnajduję się w tym po prostu i chciałbym po prostu pomagać młodszym i żeby zna-, znajdowali sobie fajny cel w życiu.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.